Andrzejki w Koneckiej Astorii, 26 listopada, sala dolna DJ21, sala górna Incognito Band. Zapisy już trwają, 513 024 059.
Powitał Państwa zespół z Dekafranty, wielkie brawa. Janek, Zbyszek, Roman, jak zwykle stają na wysokości zadania, Janek i jego magiczny akordeon. Drodzy Państwo, ale nie oni dzisiaj będą bohaterami tego spotkania. Bohaterką jest pani Marzena Kądziela. Osoba, której postaci chyba nie trzeba przedstawiać zbyt długo, wszyscy Państwo ją doskonale znacie. Dziennikarka, podróżniczka, globetrotterka, która może godzinami opowiadać o swoich podróżach. A dzisiaj zapraszamy Państwa do Sycylii. Na dworze jest jak jest, więc mam nadzieję, że dzisiaj będzie atmosfera taka południowa, sycylijska. No i cóż, zapraszam Państwa na spotkanie, na opowieści wspaniałe, ciepłe, dowcipne również na pewno. To w takim razie powitajmy brawami bohaterkę dzisiejszego wieczoru, dzisiejszego spotkania, pani Marzena Kądziela.
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie na pięknej, słonecznej wyspie Sycylia. To wyspa niezwykła, nie tylko dlatego, że jest słoneczna, że jest największa na Morzu Śródziemnym. W nawiasie dodam, że jej powierzchnia podobna jest do powierzchni województwa lubelskiego. To jest wyspa niezwykła także ze względu na ludzi, na ich dumę, na ich chęć samoistnienia i mimo iż jest częścią Włoch, to w Palermo, stolicy, działa od 1946 roku parlament oraz sycylijski rząd. Wyspa jest niezwykle ciekawa ze względu na kulturę. Położenie na morskim handlowym szlaku spowodowało, iż z dawien dawna każdy chciał być właścicielem tej pięknej wyspy. Nic więc dziwnego, że rządzili tam starożytni Grecy, Rzymianie, Fenicjanie, Normanowie.
Hiszpanie, Arabowie i wiele, wiele innych nacji. Stąd cudowna kultura, mieszanka tygiel cudownej architektury, pięknych, pięknych kościołów, pięknych świątyń różnych wyznań i to zostało nam do dzisiaj. Czy ta mafia faktycznie na Sycylii istnieje? Gdy pytałam o to miejscowych, zaprzeczali. Nie ma żadnej mafii, to jest tylko fikcja literacka, fikcja filmowa. Tymczasem prawda jest taka, że mafia, a tam mafia zwana jest Cosa Nostra, nasza sprawa, nasza rzecz, mafia ma się znakomicie, nie tylko na Sycylii, ale w całych Włoszech oraz w innych krajach, mało tego, na innych kontynentach. Świetnie działa w Chinach na przykład. Cóż to jest ta mafia? Mafia to po prostu organizacja przestępcza. A skąd się wzięła na Sycylii? Mówiono mi, że <clears throat> kiedy najeżdżali na Sycylię różni okupanci, każdy z nich chciał zniewolić ten biedny sycylijski naród. A naród sycylijski, dumny i waleczny, powoływał sobie takie właśnie tajne stowarzyszenia, takie tajne organizacje do walki z najeźdźcą. Tak jak w każdej grupie, tak i w tej byli ludzie dobrzy, byli ludzie źli. Obecnie mafia Cosa Nostra działa od małego sklepiku, od małej restauracyjki po największe biznesy dotyczące oczywiście prostytucji, sprzedaży narkotyków, ale w ostatnich latach najwięcej zarabiają mafiozi na śmieciach. Zapewne każdy z Was widział nawet w polskich wiadomościach, czy to Palermo, czy inne włoskie miasta, które tonęły w śmieciach. Jeżeli widzimy taki obrazek, to znaczy, że mafia nie dogadała się z urzędnikami i to tyle. No ale czy turysta zobaczy mafię? Czy turysta może się czuć bezpiecznie na Sycylii? Ja czułam się bardzo bezpiecznie i myślę, że każdy z turystów czuje się podobnie na tej pięknej wyspie. Muszę jeszcze tylko dodać, że wcale niełatwo stać się członkiem Cosa Nostry. Taki kandydat musi być bardzo mocno prześwietlony przez bossów, zanim stanie się członkiem klanu.
Nie wiem, czy teraz obowiązuje taki rytuał, ale dawniej, jeżeli już kandydat został prześwietlony i zweryfikowany, dostawał od bossa, od ojca chrzestnego, święty obrazek. Nad tym świętym obrazkiem przekłuwano mu palec i kropla z palca kandydata trafiała na święty obrazek. Wtedy kandydat brał płonący obrazek święty do ręki i mówił: jeśli zdradzę Cosa Nostrę, niech spłonę jak ten święty obrazek. Czy tak jest do dziś, nie wiem. Życzę Państwu, abyście nigdy nie mieli okazji <laughs> spotkania z mafią ani z Cosa Nostrą. Natomiast Sycylia to nie tylko mafia. Prawdziwą królową Sycylii jest Etna. Wulkan największy w Europie i najbardziej aktywny. Tylko w zeszłym roku zanotowano około 50 poważnych erupcji. W tym roku największa erupcja miała miejsce w lutym. Muszę teraz opowiedzieć moją pierwszą noc na Sycylii. Mieszkaliśmy w małym miasteczku Nicolosi, kilkanaście kilometrów od wulkanu. W pobliżu drugie co do wielkości miasto Sycylii, Catania. Położyliśmy się spać, była to sobota, i nagle budzi nas około godziny drugiej jakiś huk, jakieś wybuchy, jakieś strzały. Pomyśleliśmy, że Catania się bawi. Być może są jakieś wesela, być może są jakieś zabawy. Kiedy rano zeszliśmy do recepcji hotelowej, dowiedzieliśmy się, że to nie było żadne wesele, to nie była żadna zabawa, a w ten sposób witała nas Etna. No, <laughs> wtedy troszkę się przestraszyłam. Ale pan w recepcji powiedział, że to jest normalne, to jest nic takiego. Etna wciąż żyje. Z Etny wydobywają się zawsze jakieś dymy, jakieś ognie, można to zaobserwować szczególnie dobrze nocą. No i teraz pytanie, to dlaczego ludzie mieszkają tak blisko Etny? No, tutaj mamy zdjęcie, które zrobiłam w wiosce, której już nie ma. Etna ją zniszczyła. Etna jest królową dobrą i złą. Jest złą, kiedy wybucha, kiedy zasypuje wszystko swoim popiołem, swoimi kamieniami, ale jest też bardzo dobrą królową, która w tych popiołach niesie niesamowite, niesamowite składniki dla gleby. Stąd też na Sycylii zbiera się plony kilkakrotnie w ciągu roku.